W gimnazjum bardzo lubiłam matematykę, bardzo lubiłam rysować. No i tak się w sumie zaczęło myślenie, gdzie pójdę dalej. Siedziałam z mamą, pamiętam, przed laptopem i szukały, szukałyśmy różnych kierunków, gdzie matematyka jest jednym właśnie z głównych przedmiotów. No i tak wpadła mama na pomysł albo ogrodnika, albo architekta. No ale stwierdziłam, że no ogrodnik tak niekoniecznie, architekt jakoś tak mam wrażenie, że ma większą taką przyszłość. Szczególnie, że lubię rysować, więc architekt bardziej był niż ogrodnik. No i żeśmy się tutaj przejechały. Okazało się, że dni otwarte były już dawno, <laughs> bo myśmy z mamą przyjechały pod koniec maja. Ale tutaj była, poszliśmy od razu do sekretariatu i pani powiedziała, że oczywiście jak najbardziej znajdzie się osoba, która nas oprowadzi. I oczywiście znalazł się nauczyciel, który oprowadził nas po całym terenie, opowiedział o wszystkim, pokazał każdy szczegół, odpowiedział na nasze pytania, które miałyśmy z mamą i widząc teren, potencjał tej szkoły, dzięki temu, że wiedziałam, że będę mogła mieć dużo możliwości, żeby nauczyć się praktyk, żeby nauczyć się różnych technik i tak dalej, to stwierdziłam, że tutaj chcę iść. I pamiętam, jak szłam z mamą do auta już po obejrzeniu terenu i powiedziałam do mamy, na pewno tutaj pójdę. No, no i oczywiście potem przywiezienie dokumentów, nie było problemu, dostałam się, no i tak tu jestem. Mimo wszystko nadal jest tak fajnie, tak jak było opowiadane, a nawet lepiej, bo teraz ja w tym uczestniczę.